Co znaczy usunięcie łapek w dół? Totalna porażka ze strony YouTube'a, bez kitu. To jest odebranie ludziom możliwości głosowania, odebranie głosu. Kurwa, to jest najgorsze, co zrobili. Usunięcie łapek w dół to jest, to jest masakra. To jest totalna masakra. To jak ludzie mają oceniać? Po co ludzie mają oceniać film, skoro, skoro, skoro nie ma łapek w dół? Wiesz, co chodzi? To jest pojebane. Pojebane. Patrzcie, ktoś może... Patrzcie, właśnie to jest najlepsze, powiem wam jeszcze, le, jeszcze lepiej. YouTube przez ten ruch, który wykonał, czyli usunięcie łapek w dół, spowodował, że yy, chciał dobrze, ale spowodował, że na YouTubie będzie jeszcze więcej treści bardziej yy, negatywnych, bardziej takich kontrowersyjnych i tak dalej. Wiecie czemu? Ponieważ kiedyś, jak ktoś był głupi i zrobił coś głupiego i wrzucił to na YouTube'a, to ludzie widzieli, dawali łapki w dół i widzieli, na przykład było, wiecie, tysiąc łapek do góry, dwanaście tysięcy w dół i wtedy ludzie minusowali, mówili, o jaki chujowy, o masakryczny i w ogóle. A teraz ktoś taki sobie wrzuci yy, filmik, nie? Będzie miał tysiąc łapek do góry i będzie miał jedenaście tysięcy w dół, ale tych jedenastu tysięcy w dół nie będzie widać i będzie widać tylko ty, tysiąc do góry. I wiecie, YouTuber może usuwać komentarze, więc będzie usuwał wszystkie negatywne komentarze, a zawsze znajdzie się ktoś, który napisze hehe śmieszne. I zostawi tylko takie pozytywne komentarze, resztę usunie, będzie i będą tylko widoczne łapki do góry i ludzie sobie pomyślą, taki wiecie, taki Janusz sobie pomyśli, ty, on odjebał coś takiego, tam wskoczył do śmietnika, coś tam, napił się alkoholu, coś tam, kurwa, wiecie, zwyzywał księdza i ma tysiąc łapek do góry i ma same pozytywne komentarze. I, ty, to, to może coś takiego samego zrobię. No i później, wiecie, taki kurwa Janusz idzie na YouTube'a, nagrywa to samo i patologia się szerzy. Właśnie dlatego to było złe posunięcie ze strony YouTube'a.